Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku podcastu Retro Komiks. Dzisiaj podcast numer trzydzieści jeden i nowa seria, którą mam zamiar zacząć w dniu dzisiejszym omawiać, oceniać, punktować, zwał jak zwał w sumie, podawać analizie, można i tak to nazwać, właśnie w ramach niniejszego podcastu. I wiem, że coraz więcej robi się na tym podcaście pod audycji, ale urozmaicenie tematyczne uważam ogólnie za dobrą rzecz, pomagającą w rozwoju czytelniczym oraz napędzającą troszeczkę podcast pozytywną energią, przynajmniej tak mi się to wydaje, nadającą temu podcastowi takiego świeżego powiewu, który być może trafi do nowych odbiorców i sprawi, że po prostu będzie nas jeszcze więcej i jeszcze więcej osób będzie zadowolonych z tematów, jakie właśnie w ramach audycji Retro Komiks staram się podejmować. W trakcie niedzielnego grilla usłyszałem, że mówię zbyt wiele o starociach, o których mało kto słyszał, więc dzisiaj także będzie staroć, ale trochę bardziej znany, może nie szerszemu gronu odbiorców, ale na pewno komiksiarzom. Zanim jednak przejdziemy do meritum, z tego miejsca składam słowa podziękowania pod adresem osób, które subskrybują kanał i podpowiadają mi, o czym jeszcze mógłbym właśnie opowiadać. W mijającym tygodniu jeden ze słuchaczy zasugerował mi, abym zrobił cykl odcinków poświęconych staremu komiksowi polskiemu i powiem wam, że to także ciekawa opcja. Przypomnieć wszystkim, że Polacy nie gęsi i tak dalej. Być może dzięki temu młodsze pokolenie przypomni sobie także o naszych rodzinnych twórcach, o których być może nie o wszystkich, ale o niektórych na pewno zwyczajnie zapomnieliśmy albo o których właściwie nigdy nie słyszeliśmy. Musimy wziąć pod uwagę także taką niestety możliwość. Niestety nie wszędzie polski komiks, z tego co pamiętam, docierał w równych proporcjach i niekiedy trzeba się było naprawdę mocno natrudzić, aby w ogóle dostać dany komiks do ręki. Dzisiaj taka sytuacja bardzo rzadko na szczęście ma miejsce, ale kiedyś, tak jak powiedziałem, bywało z tym różnie. Pamiętam doskonale, jak czasami chodziło się naprawdę bardzo długo i szukało danego komiksu w danym kiosku. Dlatego też jeszcze raz dzięki za wszystkie podpowiedzi, komentarze, sugestie i kciuki w górę. Mam nadzieję, że przynajmniej część z tych podpowiedzi uda mi się zrealizować w ramach tego podcastu, a jeżeli nie, to bardzo z tego miejsca wszystkich przepraszam, ale po prostu nie jestem w stanie o wszystkim opowiedzieć. Niemniej będę próbował opowiedzieć o wielu komiksach i o wielu tytułach. A teraz startujemy już z tą nową serią, która będzie z nami bardzo, bardzo długo, gdyż przed nami po prostu mnóstwo zeszytów do omówienia.
I zamierzam opowiedzieć Wam o wszystkich tych numerach, ponieważ trochę zmotywuje mnie to do dokończenia serii, której lekturę zarzuciłem już jakiś czas temu, oraz zmusi do częstszego sięgania po komiks europejski. Niestety czytam go zdecydowanie za mało, wiem o tym i naprawdę chciałbym więcej, ale trochę brakuje mi czasu, trochę nie mam odpowiedniej motywacji. Wiem, że są to tradycyjne wymówki, ale one po prostu są i mus- musimy się z nimi pogodzić, ja sam muszę się z nimi pogodzić. Niemniej właśnie ta seria, ta nowa, rozpoczynana przeze mnie seria, mam nadzieję, że zmotywuje mnie do przeczytania, dokończenia serii. Także usiądźcie wygodnie, nalejcie sobie dobrej kawy i posłuchajcie o niejakim Alanie z zagadkowym tatuażem. Jak zapewne jednak zauważyliście, dzisiaj oczywiście nie o komiksie polskim, a belgijskim. To tak gwoli krótkiego wyjaśnienia, aby nie było żadnych wątpliwości. I postaram się dzisiaj krótko. Nie chciałbym wysypać się ze wszystkich tematów, jakie można poruszyć, omawiając tą właśnie serię, bo przed nami, tak jak powiedziałem, uwaga, bardzo długa droga. osiemnaście zeszytów serii podstawowej, osiem zeszytów z nowej odsłony cyklu i trochę, to znaczy kolejne czternaście zeszytów serii pobocznej funkcjonującej pod nazwą trzynaście Mystery po prostu. Tak jak wspomniałem, podstawowa seria liczy osiemnaście tomów. Osobami odpowiedzialnymi za ich powstanie jest duet Jean Van Hamme oraz William Vance, dwaj Belgowie, którzy przystępując do pracy nad serią mieli już sporo dokonań na swoim koncie. Bardziej szczegółowo opowiem o nich w kolejnych odcinkach, gdyż tak jak mówię, dużo audycji o tej serii jeszcze przed nami, więc postanowiłem, że materiał około fabularny, tak to nazwijmy, będę sobie odpowiednio dawkowo, aby mieć o czym wam opowiadać i żebyście mieli na co właściwie czekać. Co do tematu dzisiejszego odcinka, to startujemy pierwszym albumem, czyli Dzień Czarnego Słońca, Le Jour du Soleil Noir, jeżeli tak to się wymawia po francusku, który swoją premierę oficjalną miał tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku na łamach belgijskiego magazynu Spirou. Z kolei do naszego kraju, z tego co czytałem, zawitał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku dzięki wydawnictwu Korona. Ja wówczas oczywiście tego komiksu nie czytałem, mając zaledwie osiem lat. W ogóle nie jestem pewien, czy w moim małym miasteczku ten komiks byłby w ogóle dostępny. Wówczas za przekład tego komiksu odpowiadała pani Barbara Janicka. Ja zaś czytałem osobiście wydanie z Siedmiogrodu, gdzie tłumaczeniem zajmowała się pani Adrianna Lewińska. Nie znam, tak jak powiedziałem, pierwszego wydania polskiego, nie znam więc tłumaczenia, więc odnosić się do niego nie będę. Jakby ktoś posiadał, być może zauważył jakieś nieścisłości, czy może po prostu chciałby się podzielić opinią na temat tego pierwszego wydania, to zapraszam. Napiszcie o nim w komentarzach, a ja chętnie z wami podyskutuję właśnie na ten temat. A teraz fabuła. Myślę, że to najwyższy czas i tak.
Dzień Czarnego Słońca można właściwie podzielić na takie trzy powiązane ze sobą rozdziały. W albumie ich fizycznie nie zobaczymy. Tytuł nie zawiera podziału stricte na rozdziały, ale czytając ten komiks można wyraźnie zauważyć, że coś się kończy i coś się zaczyna. Następuje delikatny przeskok w czasie i trochę większy, jeżeli chodzi o lokalizację wydarzeń, więc myślę, że naprawdę można mówić tutaj o pewnych nieformalnych rozdziałach, które pchają w naturalny sposób fabułę do przodu. Co dla mnie jest oczywiście bardzo na tak, z racji tego, że ta fabuła jest szybka. Nie mamy takiego wrażenia, że ona jest specjalnie jakoś na siłę rozwlekana, nie czujemy takiego przesytu nagromadzeniem informacji, tylko przechodzimy właściwie od jednego punktu do drugiego. Scenarzysta bardzo dobrze nas prowadzi i powoduje, że zanim tak naprawdę zaczniemy się nudzić daną fabułą czy danym wątkiem, to dostajemy już kolejny motyw, kolejny wątek, do którego podchodzimy no, z odrobiną ponownie takiej ciekawości czytelniczej. I o tym wszystkim postaram Wam się opowiedzieć. I tak jak powiedziałem, nie skończymy na pewno opowiadać o tym w tym roku, to znaczy ja nie skończę Wam opowiadać w tym roku i prawdopodobnie także nie skończę w następnym roku. Przygód trzynastki jest naprawdę sporo, a seria nadal powstaje, więc kto ma ochotę na długie cykle, kto lubi długie cykle, to myślę, że będzie zadowolony. Tak więc zaczynamy nową przygodę na Retro Komiks, a zaczynamy od bardzo krótkiej i ogólnej genezy. Jean Van Hamme, bo to właśnie on odpowiada, tak jak powiedziałem, za scenariusz, w jednym z wywiadów na pytanie o inspirację i pomysł na pierwszy zeszyt trzynastki i tym samym na początek cyklu odpowiedział: Lubię historię o postaciach cierpiących na amnezję, więc zacząłem opowiadać o facecie cierpiącym na amnezję. Proste, prawda? <laughs> Bardzo proste. Van Hamme wspomniał także, że komiks nie miał przypominać wydarzeń z powieści Roberta Ludluma Tożsamość Bourne'a, choć pewne podobieństwa bardzo mocno rzucają się w oczy, ale o nich dosłownie za chwilę wam opowiem. Zresztą tak naprawdę no, sam bohater, który w jakichś dziwnych okolicznościach ląduje na plaży, który w dziwnych okolicznościach zostaje przedstawiony czytelnikowi, już przypomina tego bohatera z tożsamości Bourne'a i pewne podobieństwa one wychodzą w trakcie całego cyklu. Od siebie dodam, że seria Trzynastka była dla Jeana Van Hamme'a bodajże drugim tytułem, gdzie pojawia się tak wyraźny, dosłownie wszechobecny wątek sensacyjny. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, czyli praktycznie dziesięć lat wcześniej, napisał on Historię bez bohatera. To jest opowieść o grupie rozbitków w amazońskiej dżungli, którzy z dnia na dzień muszą nie tylko radzić sobie sami, ale także pilnować siebie nawzajem.
Co prawda Dzień Czarnego Słońca w odróżnieniu od historii od Bez bohatera nie ma tak lekkiego wydźwięku przygodowego, ale pewna awanturniczość komiksu jest tutaj w tamtym komiksie i tym komiksie bardzo mocno namacalna. Jeżeli chcielibyście posłuchać, przepraszam, jeżeli chcielibyście poczytać dokładnie, co powiedziałem na temat historii bez bohatera, to zapraszam na mojego bloga. Link do niego znajdziecie w opisie tego odcinka. Tam kilka miesięcy temu bodajże omawiałem ten komiks, który został wydany w Polsce przez Scream Comics, więc serdecznie Was zapraszam. A teraz startujemy już stricte z fabułą. Osoby, które nie lubią streszczeń lub boją się streszczeń i spoilerów, proszę bardzo wyłączyć odbiorniki i poczekać na zakończenie podcastu. Resztę zapraszam. Dobrze, zaczynajmy. Historia trzynastki rozpoczyna się na plaży w jednym z amerykańskich miasteczek, kiedy to naszego bohatera znajduje staruszek łowiący ryby, czy też raczej zbierający się do powrotu do domu po zakończeniu wędkowania. Trzynastka zostaje przez niego znaleziony i tak jak powiedziałem, na plaży jest on nieprzytomny i postrzelony, jak się wkrótce okazuje. Jak uważnie się przyjrzeć, wygląda troszeczkę dla mnie jak Robinson Crusoe, którego woda wyrzuciła na brzeg, zarośnięty w takim poszarpanym ubraniu albo łachach, które po prostu nie widziały pralki od bardzo, bardzo długiego czasu. Tak czy inaczej, trzynastka ląduje ostatecznie w mieszkaniu dwójki staruszków, do których dołącza wkrótce chirurżka mająca proste zadanie – postawić nieznajomego na nogi, co ostatecznie jej się udaje. Można chyba uznać, że nasz bohater, nazywany przez staruszków Alanem z uwagi na pamięć o ich synu, który zginął na wojnie, o tym dowiadujemy się troszeczkę później, przechodzi rehabilitację w ciszy i spokoju amerykańskiej wioski, z dala od kłopotów, ale z pytaniami, które powoli domagają się odpowiedzi. Alana bowiem dręczy brak wspomnień, coraz bardziej i bardziej jest z tego powodu rozgoryczony, chce uzyskać odpowiedzi na pytania, które po prostu cisną mu się w głowie i w końcu zaczyna coś z tym robić, a właściwie nie on, tylko scenarzysta, ponieważ nagle ni z tego, ni z owego pojawiają się panowie z pistoletami. Nie pytajcie, tak jak powiedziałem, nie, jak oni się znaleźli w tym domku na odludziu, jak wyśledzili tego Alana, nieważne. Ci panowie mordują uczynnych staruszków naszych, a następnie Alan morduje ich. Musicie bowiem wiedzieć, że nasza trzynastka zna się na swojej robocie i może faktycznie przypomina tutaj ponownie trochę Jasona Bourne'a. Wygląda naprawdę na niesamowicie sprawnego, sprawnie posługującego się bronią palną, bronią białą oraz pomysłowego.
Numer z butami, choć widziałem już kilka razy go w komiksie, naprawdę robi tutaj robotę. Oczywiście po takim incydencie Alan postanawia odejść i poszukać odpowiedzi na dręczące go wspomniane przeze mnie pytania. I tak się kończy umowny pierwszy rozdział tego albumu. Będąc oczywiście wprowadzeniem, prościutkim, ale chyba właśnie takiego wprowadzenia potrzebowała ta seria, to znaczy dostaliśmy bohatera z tajemnicą i to taką maksymalnie podkręconą. Bohatera z tatuażem rzymskiej trzynastki na lewym obojczyku. W dodatku nasz bohater odznacza się, tak jak powiedziałem, dużą sprawnością fizyczną, o czym przekonali się wspomniani przeze mnie mordercy na niego właśnie polujący. I takie strzępki są ok na sam początek. Myślę, że gdybyśmy dostali więcej, to postać mogłaby na tym stracić, a taka tajemnica wokół niej popycha mimo wszystko opowieść do przodu i pozwala czytelnikowi, nie wiem, może trochę bardziej aktywnie włączyć się do zabawy w detektywa, próbującego właśnie poskładać te wszystkie elementy w jakąś logiczną całość. Trzynastka także do pewnego stopnia przypomina takiego detektywa. W rozdziale drugim albumu udaje się do Easttown, jakiegoś tam amerykańskiego miasta, chcąc odnaleźć dziewczynę, z którą widnieje na zdjęciu. Dodam, że zdjęcie pochodzi od jednego z unieszkodliwionych przez trzynastkę zabójców, tych, którzy zamordowali tych przemiłych staruszków, kiedy opiekowali się Alanem. Ich zaskakujące pojawienie się w jakimś tam miasteczku na tej wsi amerykańskiej, tak jak powiedziałem, było dziwne i pewnie Jean Van Hamme poszedł po prostu na skróty, ale jakoś specjalnie też to w jakiś sposób to nie razi czytelnika, przynajmniej mnie nie raziło. Nie takie zbiegi okoliczności widziałem, więc jest ok. W Easttown trzynastka odkrywa kolejne elementy układanki, to jest, okazuje się, że ma dostęp do skrytki bankowej wypchanej gotówką oraz poznaje właściwie dwójkę agresywnych facetów, którzy, jak się okazuje, znają go doskonale, co więcej wiedzą o jego pieniądzach i jego wyszkoleniu. Obchodzą się z nim jednak jak z jajkiem, uważają naprawdę na każdy jego krok, ale finalnie i tak zostają unieszkodliwieni. Cicho i skutecznie, w stylu faceta od zadań specjalnych, który chwilę po wykonaniu zadania musi znowu uciekać. Cały czas jest w biegu nasza trzynastka, czym znowu przypomina nam o sensacyjno-przygodowym charakterze właśnie tej historii. Trzecia część historii wprowadza nas troszeczkę na inny jej poziom. Do tego momentu nasz bohater to facet cierpiący na amnezję i próbujący poskładać swoje życie w jakąś tam logiczną całość. Owszem, daleko mu do przeciętnego faceta, ale mimo wszystko jest zachowana jakaś norma. Z tego, co do tej pory widzieliśmy, trzynastka może być jakimś zbirem, który zgarnął szmal i ulotnił się, a w trakcie ucieczki po prostu dostał w głowę i stracił pamięć. Ciekawie zaczyna się robić, gdy na scenę wkracza niejaki pułkownik Amos, który wyjaśnia, iż zajmuje się śledztwem w sprawie Czarnego Słońca, czyli sprawą dotyczącą morderstwa prezydenta Williama Sheridana. I tutaj robi się naprawdę ciekawie, bo wspomniane zabójstwo do złudzenia przypomina morderstwo prezydenta Johna Kennedy'ego z listopada sześćdziesiątego trzeciego roku. W komiksie kulminacyjna scena to jest przejazd Sheridana samochodem przez południowoamerykańskie miasto. Toczka w toczkę przypomina tragiczną wycieczkę Kennedy'ego z sześćdziesiątego trzeciego roku. Nawiązań w ogóle do samej sprawy Kennedy'ego jest jeszcze więcej, ale do nich jeszcze wrócimy właśnie w kolejnych albumach, a teraz pozwólcie, że po prostu dokończę wam fabułę tego konkretnego zeszytu, której to fabułę pewnie będziecie łatwo w stanie się domyśleć. W trakcie przesłuchania trzynastki przez wspomnianego Amosa dochodzi między innymi do poważnej wymiany zdań, ale cokolwiek nie powiedziałby nasz bohater, to pułkownik po prostu nie daje temu wiary. Uważa, że trzynastka wie więcej o sprawie morderstwa Sheridana niż chce przyznać, a co najważniejsze, jest w stanie doprowadzić Amosa do bossów, którzy owo morderstwo zlecili. W pewnym momencie po prostu nasz harcerzyk ma dość i zaczyna działać, a więc robi to, co umie najlepiej, czyli postanawia sam dowiedzieć się, o co dokładnie w tym wszystkim chodzi. To tak w wielkim skrócie, jeżeli chodzi o fabułę. Może nawet zbyt szczegółowo wam ją opowiedziałem, ale chciałem w ten sposób nakreślić chociaż pierwszy tom serii, która do pewnego stopnia wyznacza nam tory, po jakich tytułowy bohater będzie się poruszał. Myślę, że w przyszłości ograniczę się do bardziej ogólnych informacji, aby mimo wszystko nie odbierać wam przyjemności samej lektury, bo wierzę, że będziecie zadowoleni. Jeżeli sięgniecie po tą serię, a myślę, że tak będzie, to naprawdę będziecie zadowoleni. Ja bardzo zachęcam. I na dzisiaj to tyle. Postanowiłem, że w tym roku więcej miejsca poświęcę starociom europejskim i to się dzieje. Sporo o nich piszę, dzisiaj zacząłem o nich mówić, więc myślę, że powoli swój zamiar zaczynam realizować. Mam nadzieję, że taki podcast Retro Komiks także przypadnie Wam do gustu. Oczywiście nie zabraknie Berniego, Hellboya i creepy historii od E C Comics. Dla tych tytułów także znajdzie się tutaj miejsce. Dzisiaj jednak zaczęliśmy z trzynastką i kolejne z nią spotkanie planuję w maju. Kiedy dokładnie w maju, tego jeszcze nie wiem, bo sporo się dzieje, jeżeli chodzi o podcast, więc i ja, i wy musimy uzbroić się troszeczkę w cierpliwość. Także na dzisiaj koniec. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie odcinka, skomentowanie go i kciuki w górę. Napiszcie w komentarzach, czy znacie bohatera i serię o jego przygodach. Chętnie z Wami podyskutuję. Być może zgodzę się, być może pokłócę. Zobaczymy. Tak więc spokojnego tygodnia Wam życzę, miłych lektur i dobrej pogody. Sylwester Kozdroj, Retro Komiks. Kłaniam się nisko i do usłyszenia.